Siemano mordeczki. Sorry, że tak się trzęsie. Nie mam żadnego gimbala przy sobie ani nic. Powiem wam, że będzie nowa seria na kanale. I będzie to, uwaga, seria z przerobienia tego motocykla oto na rasowe supermoto. <clears throat> Koła już zamówione. Przód już zamówiony. No i tam jakieś inne duperele już zamówione. Jakieś folie, te sprawy. No przód mi się nie podoba. W tych Husabergach, w sumie w Husqvarnach tak samo, bo to w sumie to samo. O, jeden handbar zaraz będzie zdjęty, bo ewentualnie zostawię z tych handbarów same te listewki, a te niebieskie te wyjmę, bo po prostu mi się nie podobają. Kierownicę założę Six Day'a czarną z KTM-a. Wyjmę chyba, zdejmę te podwyższenia kierownicy. <clears throat> No umyję go na pewno, bo jest kuźwa obciosany, brudny. Będziemy polerować wydech cały. Będziemy pewnie lagi oklejać właśnie folią. No, okleinę będziemy projektować, oklejać. Tył wypierdzielimy. Cały tutaj tą rejestrację. To wypierdzielimy, to mocowanie. Rejestracja pewnie gdzieś tam pójdzie. O, proszę Państwa, proszę bardzo. Akrapowicz. Naklejeczkę trzeba do niego dorobić. <clears throat> Te rzeczy też myślę okleić. Koła zamówiłem z niebieskimi piastami, czarne. Myślę, żeby je obkleić może w takie trójkąciki w kolor fluo. Chciałbym, żeby zębata została, bo mi się podoba. 52 zęby, tylko ją umyć. Motomaster, spoko zębatka. <clears throat> Sety są też takie o, niebieskie pod kolor, tu jest też takie pod kolor. Dekle pewnie będziemy polerować, ewentualnie malować, bo też są takie po prostu brudne, brzydkie. Tarcza z przodu 320, może jakiś większy zacisk. <clears throat> Pompę może zmienię, bo mam akurat radialną. Chciałbym do chłodnicy te zasłonki kupić, bo nie ma. Te osłony chłodnicy, bo po prostu nie ma i nie podoba mi się tak bez tego. A ogólnie motocykl to jest Husaberg 501 z 2013 roku. To już jest ten na silniku KTM-a. O, jak ładnie wygląda. <clears throat> Już niebawem będziecie mogli zobaczyć, jak tu będzie ciosane. O, tu będzie ciosane. O, tu będzie... O, brudne mam palce. Tu będzie ciosane. <laughs> Mogę wam jeszcze w sumie pokazać, jak on chodzi.
Żeby nie było, nie jest zimny, trochę go ociosaliśmy w międzyczasie. A, no przód zamówiłem lampę od KTM-a, tą nowszą, a błotnik jest ten sam, tylko biały, żeby był pod kolor. No i no ten mi się nie podoba. Mam nadzieję, że wszystko szybko przyjdzie i będzie się ładnie prezentować. No, a kolejne filmiki z przebudowy tego to motocykla będą się pojawiały na kanale. Nie wiem jeszcze jak to będzie, czy będę wrzucał na przykład odcinek, jak poleruję wydech, jak oklejam, jak coś, czy to będzie takie, że więcej rzeczy na jednym odcinku. Nie wiem jeszcze, nie wiem, jak to się będzie zgrywało. Na razie bateria mi pada w telefonie, więc muszę kończyć. A jeżeli jesteście właśnie ciekawi, jak się taki motorek robi, czy są jakieś problemy tutaj ze zrobieniem go na supermoto, czy ogólnie są problemy ze zrobieniem na supermoto, no to wszystko w tym filmiku zobaczycie. Znaczy w tych filmikach, w tej serii. A więc zapraszam Was. O kurde, 5% baterii. Dobra, trzeba kończyć. A więc zapraszam Was do subskrypcji. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i co? Chyba wszystko. Siemka.